Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Tutaj moja kawka, Mijuśki kawka. Mijuśka tutaj <laughs> się zainstalowała. Co przyniosłaś, koteczku?
Kosmetyczkę na przerwę, żeby się malować, kredki, blok, żeby sobie rysować też na przerwie. I ja, jak będą zajęcia, to tu będę sobie robić ćwiczeniówce i kawki dwie.
A ćwiczeniówka to ołówek niepotrzebny jest?
Nie?
A potem kolorujesz?
No.
Nie masz tam pisania?
Mam, to może chyba wszystko jest zrobione.
Już zrobiłaś wszystko? I będziesz się później malować?
I czarna kredka też wygląda jak ołówek, tylko że trochę ciemniej.
Mhm. A Lili gdzie?
Lili była zapalona światło w łazience, więc myślała, że robi dwójkę, a tak naprawdę to nie robiła.
Jaką dwójkę?
Jedynka i dwójka, wiesz?
A, no wiem. A skąd ty to wiesz?
No i była w swoim pokoju i sobie coś rysowała.
Aha, a lekcję online ma?
Coś cicho, więc nie wiem.
No to może najpierw zrobimy zadania jakieś, co?
No to zaczynamy. No właśnie, chciałam, bo blok jest na przerwę.
Siedzimy w domu i robimy lekcje. Tutaj się do mnie zbierają. Mija przy biurku albo Lili przy biurku, a druga na podłodze. Wczoraj kto był na podłodze?
Ja.
<laughs>
Dobra, labirynt. Trzeba dwa chyba dojść do tej.
Pamiętaj, żebyś zawsze nie skrzywiona była, kochanie, tylko weź sobie książkę, o, tu, dobra?
Aha, ale trzeba tu.
Napij się kawki, bo ziewasz.
O, Lili już ma.
O, no słyszę, ma lekcję. Lili ma lekcję online, ja się ogarnęłam, ale w łazience teraz to spędzam tyle czasu, że <laughs> aż zgłodniałam, a dopiero umyłam tak naprawdę zęby i zrobiłam delikatny make-up. Wam ostatnią ósemkę, tutaj Wam chyba jeszcze tego nie mówiłam. Dużo osób się mnie pytało, jak było podczas wyrwania zęba. To może chodźcie, ja sobie na spokojnie usiądę i wszystko Wam opowiem. Zwlekałam z wyrwaniem ósemki prawie 3 lata. Ósemkę wyrwałam dolną, rosła w bok, także tutaj dentysta nawet się dziwił, dlaczego jeszcze jej nie wyrwałam, przecież ona mi tak bardzo przeszkadza. Nie była cała na wierzchu, więc tam trochę się zbierało, niby zdrowy ząb, a gdzieś go mam, gdzieś schowany mam mój ząb, jest! Taki wielgaśny ząb. <laughs> To jest moja ósemka, oczywiście wzięłam sobie Na pamiątkę, żeby pokazać na przykład Wam, że naprawdę wyrwanie zęba to jest nic strasznego. Moja Aga wyrywała zęby i miała dość nieprzyjemne doświadczenie. Inna osoba, ktoś mi opowiadał też, że też strasznie to przeżył, więc wiecie, ja już się nakręciłam, że będzie tak strasznie, przeokropnie. Aga już przed wyrwaniem kolejnej ósemki wzięła antybiotyk, więc ja też u tego samego lekarza wyrywałam, co Aga, moja siostra, więc zadzwoniłam, powiedziałam, że taka i taka sytuacja, że będę wyrywać i też dostałam antybiotyk. Również awaryjnie, jakby mnie bardzo bolało, przeciwbólowe leki. I słuchajcie, mi nic nie było, nic mnie nie bolało, ja zrezygnowałam z kręcenia filmów, już wiedziałam, że nie będę mogła mówić, że będę się źle czuła. Założyłam, że tydzień muszę mieć urlopu po wyrwaniu ósemki, a tak naprawdę to było takie śmieszne, bo ja już po południu, po wyrwaniu zęba, nie wiem, po około 3 godzinach pojechałam na zakupy i czułam się normalnie. Jak wyglądał cały proces, tak szybko Wam tutaj opowiem. A więc usiadłam na fotelu, no i zaczęliśmy rozmawiać. Paweł oczywiście był ze mną. Jeżeli mnie oglądacie, oczywiście wiecie, że ja jestem z tych mdlejących, ale mdlejących dosłownie tak. Naderwane tutaj mam jeszcze troszeczkę, goi mi się bardzo powoli, bo też teraz dokładnie myję zęby i muszę otwierać szeroko buzię, więc tutaj taki mały śladzik mam po wyrwaniu ósemki. I nagle coś mi włożono w ósemkę i poczułam delikatnie, tak mi się wydaje, że to była igła, tak jakby obtarcie o moje usta i nagle one mi zdrętwiały. Obtarcie i już momentalnie nie czułam ust. Jak szybko zaczęło działać znieczulenie. Wyobraźcie sobie, że ja nie czułam wkłucia znieczulenia, wydawało mi się, że <laughs> wyrwanie jest bez znieczulenia. Nie poczułam, jak był wyrywany ząb, kompletnie nic, nic, nic. Paweł się na mnie patrzy i mówi tak: widziałem igłę, ty nie zareagowałaś. Widziałem skalpel, też nie zareagowałaś. Nic, słuchajcie, ja nic nie czułam, także jeżeli musicie wyrwać zęba i jesteście z Radomia, piszcie do mnie, dam Wam namiary na super lekarza, gdzie ja nic nie poczułam i ja jestem w szoku. Tak się nakręciłam, bo to wszystko tutaj siedzi. Nakręciłam się, 3 lata czekałam, a tak naprawdę powinnam to zrobić od razu. No ale wiecie, kto wiedział, kto wiedział. Także ja Wam mówię, kochani, jeżeli macie wyrwać ósemkę, zapytajcie się lekarza, może weźmiecie wcześniej antybiotyk, tak jak ja wzięłam, moja siostra już przeżyła to i ona no kiepsko się czuła. Widocznie jakieś zakażenie chyba jej się wdało, czy coś w tym stylu, nie wiem. Ale już następny raz też wzięła antybiotyk i było wszystko ok. Możliwe, że była znieczulona igła. Ja byłam w takim szoku, że nawet, wiecie, już zapomniałam się później zapytać, zresztą też tak mówić nie mogłam, bo miałam wacik wsadzony. Całe wyrwanie zęba trwało około 20 sekund. Także, kochani, ja otworzyłam buzię. Chyba nałożono na zęba jakąś nakładkę, że albo na dziąsło, no nie wiem, jak to dokładnie wygląda, że zostało tak jakby dziąsła rozszerzone.
Paweł powiedział, że był skalpel, więc na pewno zostało nacięte, tak jak Wam powiedziałam, nie wyszła cała ósemka. Także zostało nacięte. Następnie czymś po prostu tak jakbym, nie wiem, łyżeczką nabierała lody. Tak mi się to wydawało, że tak to wygląda. Łyżeczką nabieram lody, <laughs> był wyrywany ząb. Przepłukałam parę razy buzię, później został ułożony wacik, no i tyle. Paweł się mi pytał, no jak się czujesz, no jak się czujesz, no ja się czułam normalnie. Miałam te leki też przeciwbólowe, wzięłam jeden, ale później kompletnie nic mnie nie bolało, więc mówię, po co brać leki, jak nic mnie nie boli. W domu to było śmieszne, bo Paweł tak się na mnie patrzy, no trochę spuchłaś, przyszła moja mama, bo Paweł musiał gdzieś jechać, więc była moja mama, siedziała ze mną, <laughs> mama. Śmieszna była sytuacja, tak się na mnie patrzyli, mówi, no trochę spuchłaś, trochę tutaj spuchłaś. Ja mówię, kurczę, spuchłam. I mówię, że nic nie mogę mówić. Przez zamknięte zęby starałam się do nich mówić. Mówię, kurczę, nie mogę mówić. Później poszłam do łazienki. Zobaczyłam, a ja mam ten wacik. Wyjęłam wacik, który ściskałam cały czas. Spojrzała się na mnie, wcale ty nie jesteś spuchnięta. Ja mówię, nie, to był wacik. I tak się śmieliśmy, że spuchłaś, oj, tutaj masz taką bulwę, spuchłaś, a to był wacik. Także kochani, to jest nic wielkiego. Mam nadzieję, że przełamiecie się i pójdziecie wyrwać, jeżeli tyle zwlekacie, co ja z wyrwaniem ósemki. Naprawdę to jest nic strasznego. Tylko musicie trafić na dobrego lekarza. Od razu również lekarz powiedział, że obowiązkowo muszę zakupić sobie irygator. Zresztą dziewczynki już wcześniej, jak byłam u dentysty, powiedziano mi, żeby również używały irygatora. Ja mam dwa irygatory z firmy Haxe. Jeden to jest przenośny. Tutaj końcówek miałam parę, pokażę Wam opakowanie. O, tak wygląda. A po zdjęciu jeszcze, po pantomogramie, jak zrobiłam do wyrwania ósemki, okazało się jeszcze trochę innych rzeczy i tym bardziej powiedziano mi, że muszę używać irygatora, więc ja irygatory mam dwa. Jeden mam, tak jak Wam pokazałam, ten przenośny, ma akumulator tutaj, ładuje się. Tak jak gdzieś wyjeżdżamy, to znaczy myślę, że będziemy wyjeżdżać. <laughs> To jest naprawdę super. W zestawie są 4 końcówki. Proszę, każdy ma swoją. Tutaj są kolorowe gumki. Powiem Wam, że pierwsze moje użycie irygatora to całe lustro, cała łazienka była mokra. Tak sobie delikatnie otworzyłam buzię. No ale później już się przyzwyczaiłam, że jednak trzeba mieć tyle otwartą buzię, bądź całkowicie zamkniętą, używać irygatora i co chwilę wypluwać. Irygatory są bardzo również polecane, jeżeli macie aparat ortodontyczny i nie możecie przemywać. I powiem Wam, że to jest bardzo ważne. Jeżeli nosicie aparaty, musicie dokładnie myć zęby. Ja myślałam, że myłam dokładnie mając aparat, ale okazuje się, że jednak nie myłam tak dokładnie zębów. Ten irygator ma duże ciśnienie, bo to jest 6,2 bary. Ma 3 tryby pracy, Tak jak widzicie, normal soft, również tryb do masażu dziąseł. Jest lekki, wodoodporny. Drugi irygator to jest stacjonarny irygator, również z Haxe. Tak, odłączyłam kabel, ale to zobaczcie również w łazience, jak już go używam, jak on wygląda. Fajne jest to, że tutaj sobie, wiecie, o, stoi. W tym jest aż 6 końcówek w zestawie, ale ja tutaj wolę, bo jest większe ciśnienie, jest końcówka również, która jest dla mnie bardzo ważna. Standardowa końcówka wygląda tak i również są różne kolory, więc 3 osoby spokojnie mogą korzystać. U nas akurat możemy korzystać we czwórkę. A ja tutaj, zobaczcie, mam specjalną końcówkę. To jest końcówka do kieszonek dziąsłowych, także taka z taką gumą tutaj. Taka końcówka ze szczoteczką jest do aparatów ortodontycznych. Taka końcówka jest do czyszczenia języka. To jest duży pojemnik. Jest duża skala ciśnienia, bo aż od 2,07 do 7,58. Jest tutaj 10 stopni regulacji. Dwa tryby pracy, czyszczenie, masaż, dwuminutowy timer automatyczny z podziałem na 4 30-sekundowe interwały. To jest fajne. Musicie dostosować do siebie, jak Wam najlepiej będzie pasowało czyszczenie. Najpierw włączamy, a później przełączamy na jedyneczkę i czyścimy nasze zęby. Także tak, kochani, moje czyszczenie i w sumie naszej całej rodziny po wyrwaniu mojej ósemki wygląda. Kwestia przyzwyczajenia. Lekcję słyszę, że Lili skończyła i poszły do salonu dziewczyny coś pewnie trenować. Mają takie przerwy swoje między zajęciami. Mijuśka tutaj już oczywiście u mnie pozostawiała pełno rzeczy zajęć, ale fajnie, że chociaż w tym czasie dzieciaki mają takie zajęcia, no moje dziewczyny, że sobie robią przerwę, trenują, poprzebierały się w stroje, no to jest super. I najfajniejsze, zawsze z Pawłem sobie to powtarzamy, najfajniejsze jest to, że mają siebie. I razem kombinują, razem ćwiczą, razem się bawią, razem wymyślają wszystko i właśnie mnie wołały: mamo, przyjdź, musisz nas nagrać, bo robimy układ. Hejka dziewczyny.
Hejka.
No i co kombinujecie?
Tadam!
Tadam, pięknie! A co mam zrobić?
No, ustawić iPada, żeby nam było widać, bo na razie to, co robiłam, to tylko dotąd mi nogi było widać.
Pięknie mija. A, bo chcecie się nagrywać?
A ja teraz umiem z boku.
A nie chcecie nagrywać na aparacie? Bo tutaj jest taki statyw i wygodniej?
Mama, a ja teraz umiem z boku.
Chcecie? Dobra. Co ty pijesz?
Kuku.
Kuku? <laughs> No dobra, dziewczyny.
A to zamyślę szczoteczką.
Jakieś.
A to moja pasta. I jak myć, pokazane. Kombinatorki coś tam robią, już się malowały, skończyły ćwiczyć, później znowu. A ja szybciutko, jak widzicie, zrobiłam zupę. Biorę się za kotlety, tylko kurczę, muszę zjeść dziewczyny i uciekamy na angielski. Nie wiem, czy ja mam jechać, czy Paweł. Kotlety się robią do wygniatania, najlepszy jest Paweł. Udało się, kochani, nie muszę dalej robić obiadu, bo Lili przecież pojechała.
No.
Mijuśki nie ma na angielski, więc zawiozłam ją na angielski. Mijuśka też wzięłam z domu, żeby się trochę przewietrzyć. Ostatnio Lili bardzo fajne, kupiłam dżinsy. Takie wiecie, elastyczne, ale ala dżinsy. Posłuchajcie, albo dziury. Mija, widziałaś na moich drzwiach w sypialni, ile wisi getrów?
No.
Piżamy?
Nie.
Nie widziałaś? Nie zwróciłaś uwagi?
Nie widziałam.
Zarzucam sobie na drzwi wszystkie podartuchy. Piżamy podarte na kolanach. Ja nie wiem, co wy robicie?
Ty to robisz.
Ja dziury? Lili to 4 pary leginsów, jedne już takie ala dżinsy. Na moich drzwiach wiszą piżamy i wszystko <laughs> sobie trzymam do cerowania.
Mama. Mama.
No co tam, koteczku?
Szkoda, że nie ma nic do jedzenia.
O, a co, głodna jesteś? Przecież zjadłyśmy przed wyjściem.
No chcę coś słodkiego.
No, coś się znajdzie.
Nie.
Jak jedziemy samochodem, to słuchamy piosenek. I Mijuśka, jadąc teraz, mówiła mi, jak to mamy robić. Jeżeli jest fajna, to jak to jest?
Nie, jeżeli znamy na przykład piosenkę, jak nic nie znamy, to nie podnosimy, a jak troszkę, to troszkę, a jak trochę, to trochę, a jak bardzo, to bardzo i tak dalej. Z bok do dołu, tak, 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 tak.
Jak jeździmy, to muszę tak pokazywać.
I to.
I się pytają, mamo, jak znasz tą piosenkę? No to ja pokazuję tak. Aha, a jak znasz tą piosenkę? Pokazuję tak, tak, tak. No i taką mamy zabawę, jak jeździmy.
A ekipę 3 to znasz tak.
Tak, o tak, do sufitu dotykam aż. Tak znamy. No dobra, to chodźcie, przejdziemy. Zobaczymy. Już pogoda ma być superastyczna. Myślę, że już jak dodałam ten film, to już jest fajnie.
Jak lato już.
Bo było już zimno, było ciepło, było nawet, można powiedzieć, gorąco. No i kwiecień, plecień.
Chodź.
Mijuśka, jak to jest?
Au.
Nie wiesz?
Nie.
Nie?
Plecień, plecień, coś tam, coś tam.
Poprzeplata. Trochę.
Błota?
<laughs> Trochę?
Błota.
<laughs> Trochę zimy, trochę lata.
A, trochę zimy, trochę błota.
Muszę je nagrać, bo nie mogę tutaj ze śmiechu.
Nie, to jest nasza prywatna rozmowa, nastolatek.
<laughs> Muszę je tutaj nagrać, bo nie mogę ze śmiechu. Mówią o pierwiastkach. I jak ty, Mija, mówisz?
Pieryd gwiazd.
I gwiazdki? A, to drzewa? <laughs>
Drzewo gwiazdki.
Drzewo gwiazdki? No to co to jest?
Czyli pierdzioszek Gwiazdki.
O, pierdziosze gwiazdki. Nie no, nie mogłam. Tak się śmieję, jadę z nimi. Się mi trafiły nastolatki. Dziewczyny,
Gwiazdki. A pieryd gwiazdki?
<laughs> Jak Miusia odzyskała humor.
Pieryd gwiazdki. Pieryd gwiazdki.
Dotarłyśmy do domu i zobaczcie, jaki piękny obraz zakupiłam. Obiad zjedzony, więc czas popracować dalej. Nie ma to tamto. Nie ma leżenia, odpoczywania. O Jezu, o Jezu. Ale napchałam. Mijuśka, gdzie tu mi chodzisz po poduszce? Co robicie?
Oglądamy.
No słyszałam.
Mama, a gdzie ten mama jest stworek?
Gdzieś stworek, a to z Irlandii. Ojejku, jaka Lili ma, jaka Mija mała.
Ten różowy. Zaraz ci pokażę. Ona ma ten różowy.
Jaki stworek? Który?
Ali, zastopuj.
A, ta poduszka.
Nie ten! Tato śpiewa.
Poduszka śpiewająca?
Nie poduszka.
O, tu jajeczka.
Nie jajeczko.
Pokaż, które?
Ja mówię, kiedy zastopować. O ten!
A, ten z brzuszkiem?
Mhm.
Nie wiem, dziewczyny. Miusia jaka mała! Chciała, żeby mi robiła dwa kucyki, bo teraz to nie chcę w dwóch kucykach chodzić i nie chcą nosić za bardzo kokard, a tak pięknie wyglądają. Uwielbiam dzieciaki z kokardami.
Naprawdę?
No, super wyglądacie. O, i Liluśka też ma dwa kucyki i dwie kokardy. Pięknie. A teraz nic się nie czeszą. <laughs>
Teraz to wolimy rozpuszczone włosy.
Duże kozuszki. No to oglądajcie. Buzia.
Nie jesteśmy kozuchami, tylko nastolatkami.
Aha, I'm sorry.
Ale kozuchy to też są kozuchami jeszcze większe.
Kozuchy, kozuchy. Dobra, buziaki.
Czyli kozuchy z rozuchy. Pa, pa.
Trzymajcie się cieplutko, kochani.
Łapka w górę, jeśli wam się podoba nasz filmik.
Pa!
Pa!